Czcigodni księża, księże proboszczu, księże dziekanie, księże kanoniku, panie wójcie, drodzy samorządowcy, ale nade wszystko siostry i bracia. Papież Franciszek parę lat temu mówił tak. Droga naprzód, marzenia, które powinny być zrealizowane, stałe patrzenie na perspektywę należy czynić z nogami na ziemi, a zaczyna się od stóp na ziemi ojczystej. Jeśli nie kochacie waszej ojczyzny, to nie sądzę, abyście mogli kochać Jezusa i abyście mogli kochać Boga. Miłość do ojczyzny jest miłością do matki. Nazywamy ją Matka Ojczyzna, ponieważ tutaj się urodziliśmy. Ale ona sama, jak każda matka, uczy nas chodzić i daje się nam, abyśmy sprawili, aby żyła w innych pokoleniach. Jakże tu, w tym miejscu, na Podhalu, te słowa nie są aktualne? Są. Choć coraz trudniej przyznawać się do pewnych wartości, bo nieraz trudno przełożyć to wszystko, co było treścią powstania Chochołowskiego, na obecne czasy. Mówiąc prościej, trudno być patriotą w obecnych czasach, trudno być człowiekiem, który trwa mimo różnych przeciwności. Moi drodzy, co zrobić, żeby nie zatracić tego wszystkiego, co nasi przodkowie wywalczyli? W dzisiejszej Ewangelii słyszymy słowa: nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Każdy z nas potrzebuje nawrócenia po to, aby być wiernym wartościom, bo to jest spuścizna tego powstania. I chciałbym powiedzieć o takich czterech wartościach, które są, można byłoby powiedzieć, towarem deficytowym. I tu na Podhalu, w Krakowie, w Warszawie, gdziekolwiek byśmy byli, te wartości gdzieś nam umykają. Jakie to są wartości, które zostały po tym powstaniu? Najpierw, moi drodzy, to odpowiedzialność. Cytowany papież Franciszek mówi: chcemy żyć jak Jezus, to sprawia, że serce wibruje, sprawia, że serce drży i stawia ciebie na drodze ryzyka. Ryzykować, podejmować, to znaczy podejmować ryzyko. Drodzy przyjaciele, bądźcie odważni. Idźcie niezwłocznie na spotkanie z przyjaciółmi. Z tymi, których nie znacie lub którzy są w trudnym momencie. Odpowiedzialność za drugiego człowieka.
Czy znajdziemy na Podhalu rodziny, które się kłócą? Znajdziemy. Czy znajdziemy na Podhalu osoby, małżonka, który jest rozczarowany swoim domem? Znajdziemy. A znajdziemy ludzi młodych, którym już nie po drodze do kościoła, nie po drodze do tego, aby wspólnie spędzać czas ze swoimi rodzicami. Znajdziemy. Dlaczego? Bo gdzieś ginie wartość odpowiedzialności za drugiego człowieka, odpowiedzialności za swoje wybory. Jest takie stare polskie powiedzenie: jak sobie wychowacie dzieci, taką będziecie mieć starość. Jaka ta starość będzie, jak przyjdzie? A może będzie tak, że mój syn czy córka raz tylko na miesiąc zadzwoni na komórkę, bo nie ma czasu. Odpowiedzialność za wychowanie dzieci i młodzieży. Odpowiedzialność za to, żeby nie przymykać oczu wtedy, kiedy to zło dotyka moją rodzinę. Nie zapomnę takiej sceny sprzed wielu, wielu lat, kiedy stałem na dworcu w Nowym Targu i przyjechał autobus z Warszawy i wysiadł ktoś, kto wiele lat mieszkał, góral, który mieszkał w Ameryce. I się rozpłakał. A wiecie dlaczego? Bo nikt po niego nie wyszedł. Bo wrócił do pustego domu. Bo nikt na niego nie czekał. Bo nikt nie wziął odpowiedzialności za to, że on tęskni, że kocha. Przecież po to było to powstanie, abyśmy byli ludźmi odpowiedzialności. Moi drodzy, ale jest też druga wartość, która jeszcze bardziej została uwypuklona poprzez to powstanie chochołowskie. To jest wartość wierności. Wierność nie jest w cenie. Tak łatwo zdradzić. Mówię tutaj też do dzieci czy młodzieży. Nie jest łatwo stanąć w obronie Kościoła. Nie jest łatwo powiedzieć coś pozytywnego o tym czy o kimś, kogo wszyscy krytykują. Nie jest nawet nieraz łatwo powiedzieć, że się rano i wieczór modlę.
Wierność. A co powiedzieć o wierności rodzinie? Kiedy coraz więcej rozwodów, coraz więcej kłótni. Jaka to wierność, kiedy przychodzę na mszę świętą niedzielną, a już przy obiedzie, przy tym przysłowiowym kotlecie, już się kłócę. Co to za wierność, kiedy mówię swojej mamie czy tacie, będę o 16, a przychodzę o 19. To jest wierność? Wierność komuś, kto mnie kocha? Spuścizna powstania to wierność tradycji, to wierność wartościom, to wreszcie wierność swojemu sumieniu. Każdy z nas powinien taki rachunek sumienia zrobić, bo mamy tylko to jedno życie i mamy być dla innych darem, a nie krzyżem. I musimy na tej pięknej ziemi podhalańskiej mieć gdzie wracać, bo zgodzicie się chyba ze mną wszyscy, że najgorsza jest samotność. Ten góral wrócił, ale nie miał do kogo. I czuł się na tym dworcu PKS tak bardzo samotny. I tu dochodzimy do trzeciej wartości, która pewnie dla niektórych będzie oczywista, ale w praktyce już nie jest oczywista. Papież Franciszek mówił tak: jeśli nie jesteście patriotami, nie nacjonalistami, patriotami, niczego nie dokonacie w życiu. Kochajcie swoją ziemię. Dajcie z siebie to, co najlepsze. Miłość. Ale miłość, która się nie zamyka w tym, przecież wiesz, że cię kocham. Miłość, która nie zamyka się w tym, że zadeklarowałem w czasie ślubu albo w czasie Wigilii mówię, mamo, przecież cię kocham. Miłość to wrażliwość, to służba, to jest jakieś zapominanie o sobie. Żeby nie było, że miłość sprowadzamy do jakiegoś prostego, a nawet może bym powiedział śmiesznego gestu. Znana jest anegdota, kiedy przez 20 lat małżeństwo spędza dokładnie te same wieczory. Tak samo wieczory. Siedzą przed telewizorem. I nagle mąż się odzywa do swojej żony: Krysiu, może byśmy coś zmienili. Jej się oczy zaświeciły. Może mnie gdzieś zaprosi, może wyjdziemy do sąsiadów, a może po prostu pójdziemy na spacer. Stasiu, co proponujesz? I usłyszała: zamieńmy się fotelami. To jest miłość.
I moi drodzy, ostatnią rzecz, którą chcę tutaj powiedzieć, to patriotyzm. O tym patriotyzmie już zostało wiele powiedziane. Pewnie w czasie inscenizacji to również zobaczymy. Ale cytowany już papież Franciszek mówił tak. Co zrobiłby Chrystus na moim miejscu? To jest hasło. To jest ładowarka, by zapalić nasze serca, zapalić wiarę i iskrę w naszych oczach, aby nie zanikło. To oznacza być czynnymi uczestnikami dziejów. Więc ja pytam dzisiaj tu, w tym pięknym kościele, przy tej pięknej pogodzie, jakim jestem góralem, jaką jestem góralką. Na szczęście minęły te czasy, a wiem, o co mówię, bo wiele prac magisterskich było napisanych u mnie na temat regionalizmu. Na szczęście już młodzi ludzie nie wstydzą się nosić góralskich strojów i mówić po góralsku, bo to jest właśnie patriotyzm. To jest jakaś wewnętrzna postawa przywiązania do ojczyzny. Ja się nie mogę wstydzić tego, że jestem góralem, że jestem Polakiem. Patriotyzm to troska o domowy kościół, a więc o rodzinę. Moi drodzy, jeszcze nie tak dawno Podhale było tak zdrową tkanką społeczną. Byliście stawiani jako wzór dobrej rodziny, dobrego męża, żony, ojca, matki, dzieci. A dziś można byłoby do was się przysiąść i budować się dobrym słowem wzajemnym, wspólną modlitwą rodzinną, wspólną troską i pomocą tym, którym coś nie wyszło. Moi kochani, patriotyzm to praca nad sobą. I każdy z nas ma coś w tym względzie do zrobienia, niezależnie od tego, czy mam lat 10, 20, 40 czy 70. Moi drodzy, jeśli nie będzie rodziny, jeśli nie będzie zdrowej góralskiej rodziny, to nas nie będzie. Bo gdzie wracamy? Gdzie dzisiaj wrócimy po tej uroczystości? Do domu. Ale kochanego domu? Czy domu, w którym zadajemy sobie cierpienie? A wy lepiej wiecie niż ja, że nic tak nie boli, jak rana zadana przez kogoś bliskiego.
I dlatego wyjdźmy dzisiaj z tej uroczystości umocnieni. Bądźmy ludźmi, którzy wiedzą, kim są. A pewnie ten trud dzisiejszej modlitwy, wstania, dłuższej mszy świętej nie pójdzie na marne. A kończę słowami Benedykta XVI, który pisał tak. Patriotyzm oznacza umiłowanie tego, co ojczyste, umiłowanie historii, tradycji, języka czy samego krajobrazu ojczystego. Jest to miłość, która obejmuje również dzieła rodaków i owoce ich geniuszu. Próbą dla tego umiłowania staje się każde zagrożenie tego dobra, jakim jest ojczyzna. Bądźmy dobrymi patriotami, bo kiedyś Pan nas z tego rozliczy. Moi drodzy, zgadzacie się choć trochę ze mną? Amen.